Dzień dobry, Jan Piński, witam na moim kanale. Dzisiaj chciałbym Państwu powiedzieć o mężczyźnie, który nienawidził przedsiębiorców, który nienawidzi przedsiębiorców, o Jarosławie Kaczyńskim. Szef PiS ma wiele fobii, ale właśnie ludzie, którzy są niezależni dzięki własnej pracy, którzy nie są klientami PiSu, którzy chcieli, żeby najchętniej państwo zostawiło ich w spokoju, nie podwyższało im podatków, nie utrudniało im życia bezsensownymi przepisami, nie wprowadzało im równie bezsensownych lockdownów. To są właśnie ludzie, których tak personalnie, osobiście nie lubi Jarosław Kaczyński. To nie jest żadna projekcja ani domyślność. Co jakiś czas Jarosław Kaczyński udziela jakiejś spontanicznej, bardziej spontanicznej niż zwykle wypowiedzi. No i ta niechęć zaczyna wybrzmiewać. W 2017 roku pojawiła się to przy okazji kwestii właśnie przedsiębiorców, że Kaczyński wyskoczył z takim tekstem, że jak się komuś nie podobają plany podwyższania pensji minimalnych, że jak się komuś nie podobają w związku z tym rosnące wydatki na ZUS, no to znaczy, że się nie nadaje do prowadzenia działalności gospodarczej w Polsce. Że tego typu tekst w ustach człowieka, który praktycznie całe swoje zawodowe życie spędził na państwowych posadach, na państwowych etatach albo w firemce, która powstała na uwłaszczeniu się jego środowiska politycznego, czyli krótko mówiąc na przejęciu za bezcen majątku z RSW. Prasa to był taki, Prasa Książka Ruch to był taki monopolista na rynku dystrybucji prasy w PRL-u. Stąd zresztą późniejszy majątek. Polecam odcinek właśnie o uwłaszczeniu się, o którym o tym, że uwłaszczeniu sam Jarosław Kaczyński mówił, że gdyby podchodzić do tego z czysto moralnego punktu widzenia, to nic byśmy nie mieli. I on, uwłaszczając się na tym majątku należącym, który powinien, że tak powiem, pozostać przy społeczeństwie, ewentualnie zostać spieniężony za godziwą cenę, Pogardza wszystkimi tymi, którzy podejmują ryzyko, ciężko pracują i nie wyciągają ręki do państwa, bo taki człowiek, tacy ludzie, to nie jest elektorat PiS. Paradoksalnie w 2019 roku prawie 30% właścicieli jednoosobowych firm, tak zwanych jednoosobowych działalności gospodarczych, zagłosowało na PiS. Myślę, że teraz jak zaczynają dostrzegać, jak działa Polski Ład, to w kolejnych sondażach ta kwota głosujących przedsiębiorców na PiS będzie jeszcze mniejsza. W 2021 roku, kiedy pojawiły się właśnie zapowiedzi Polskiego Ładu, Jarosław Kaczyński znowu wyskoczył z takim tekstem pogardliwym do przedsiębiorców, nazywając tych, którym się ten Polski Ład nie podoba, znaczy to cwaniakami, dokładnie w ten sposób, że większość na tym zyska i że ci, którzy na tym stracą, to właśnie są cwaniacy. Oczywiście tak nie jest. Kaczyński tak naprawdę zaatakował, bo każda struktura podatkowa, drodzy Państwo, jest zbudowana w ten sposób, szczególnie polska, że żeruje na tych, na których jest najwięcej, a najwięcej jest najbiedniejszych. To właśnie najbiedniejsi w Polsce płacą najwyższe podatki. I generalnie Kaczyński teraz próbuje rozszerzyć tą bazę podatkową na ludzi, na których doszedł do wniosku, że nawet jak tam straci jakieś głosy, to odbije sobie na tych biedniejszych, którym, krótko mówiąc, to jest taki, był kiedyś taki brytyjski komunizujący dramaturg George Bernard Shaw, który mówił, że kpił, że rząd, który zabiera Piotrowi, żeby dać Pawłowi, zawsze może liczyć na poparcie Pawła. I to jest właśnie ten mechanizm, który teraz uskutecznia Jarosław Kaczyński, czyli po prostu zabiera jednym, aby dać drugim i liczy, że ci, których ograbi, pogodzą się z tym. Tak oczywiście nie będzie. I tutaj to właśnie daje do sobie, daje o sobie znać to, że on po prostu nie rozumie, jak funkcjonują przedsiębiorcy w Polsce, nie rozumie, że jak nikły nawet mają margines zyskowności, no szczególnie w takich czasach, które ostatnie 2 lata były dla rozmaitych przedsiębiorców bardzo ciężkie, no właśnie z uwagi na to, co wyczyniał PiS, bo nie tylko drukował pieniądze, wprowadzał inflację, ale również przeprowadzał kompletnie nieskoordynowane lockdowny, bezsensowne, co później przyznawali sami przedstawiciele rządu, że one nie działały, no ale po prostu żeby coś robić. Więc to było tak, że nie wiem, czy Państwo to pamiętacie, ale żeśmy kilka miesięcy świętowali dwutygodniowe zamrażanie gospodarki.
I Kaczyński tak naprawdę poluje wcale nie na najbogatszych. On poluje, bo jeżeli ktoś jest bardzo bogaty w Polsce, to nie płaci podatków. Bo upolować można tylko tych, którzy nie mogą uciec. To znaczy tych, którzy mieli troszeczkę więcej niż mieli inni, natomiast nie mieli na tyle dużo właśnie, żeby wyjść z tego kręgu redystrybucji. Czyli po prostu napaść na tych, no to jest tak jak gdzieś tam ktoś pokazał, że według Jarosława Kaczyńskiego ci, którzy mają się zrzucać do Polskiego Ładu, to są ci, którzy tam zarabiali powyżej 4000 złotych. No więc i to właśnie to jest ta grupa, która ma zaczynać tam tracić. No więc to wszystko się skończy właśnie horrendalną katastrofą, między innymi dlatego, że Kaczyński nie dostrzega, bo nie rozumie mentalności ludzi, którzy są gotowi zmagać się z systemem, zmagać się z nieprzyjazną biurokracją, zmagać się z nieprzyjaznymi urzędami skarbowymi. Są, krótko mówiąc, bardziej kreatywni niż urzędnicy Ministerstwa Finansów. I już się pojawiły tutaj świetny materiał na przykład doktora Mentzena, eksperta Konfederacji, który pokazał, w jaki sposób jemu konkretnie Polski Ład obniżył podatki. A on tam właśnie to jest ten taki jeden z tych lepiej zarabiających. No to jest w tej chwili jeden z najpopularniejszych filmów w internecie. I Kaczyński oczywiście, to drodzy Państwo, taka uprzedzenie, na klęskę Polskiego Ładu zareaguje jeszcze większą nienawiścią do przedsiębiorców. Dlatego, że on, tu jeszcze, drodzy Państwo, to też jest wypowiedź, którą on powtarzał co kilka lat, ale ta ostatni raz, którą słyszałem, to była z 2021 roku. On stawia tezę, drodzy Państwo, tu się nie ma, proszę się nie śmiać, ja tu mógłbym wyjąć i odczytać to jako cytaty do tego, ale on stawia tezę, że są przedsiębiorcy w Polsce, którzy sympatyzują z opozycją i dlatego złośliwie nie inwestują swoich zgromadzonych pieniędzy w gospodarkę po to, żeby zrobić na złość rządowi PiS. Drodzy Państwo, no, w tym momencie to jest taki moment, w którym można się zastanowić i spytać się, czy na sali jest lekarz. Kaczyński nie rozumie, że niezależnie od tego, jak ludzie by nie cierpieli jego osobiście i jego władzy, to gdyby można było zarabiać pieniądze, to nikt by ich nie powstrzymał przed inwestycją. Powstrzymuje ich przed inwestycją zarządów PiS to, co PiS wyrabia, czyli właśnie drukowanie kasy, czyli właśnie nakładanie na ludzi podatków inflacyjnego. Bo pamiętajmy, drodzy Państwo, że to jest tak, że to ci, którzy wydają te pieniądze jako pierwsi, to jest w ten sposób, że jeżeli my pożyczyliśmy, na przykład jako władza, 100 milionów złotych i wydrukowaliśmy 100 milionów złotych, żeby spłacić nasz dług, no to myśmy dostali te 100 milionów i ten dług, który spłacamy tymi 100 milionami złotych, które żeśmy wydrukowali, tak, to jest oczywiście, bo teraz to już są w ogóle zapisy cyfrowe, chodzi o po prostu tworzenie pieniądza. Tym się zajmują niby banki komercyjne i Narodowy Bank Polski, natomiast rząd tutaj ma do spółki z NBP-em możliwość właśnie kreowania podaży pieniądza i niestety rząd PiS wykorzystuje te możliwości do granic zdrowego rozsądku, co skutkuje tym, że no, ceny rosną, ponieważ pieniędzy jest więcej. No. I im to nie przeszkadza. I on nie rozumie, że tak naprawdę to, że przedsiębiorcy nie inwestują swoich pieniędzy w polską gospodarkę zarządzaną przez PiS, to nie jest żadna złośliwość, to jest po prostu ocena ryzyka pod rządami PiS. Zamiast normalny szef normalnej partii, to po prostu by się wsłuchał w głosy i zapytał się ludzi, spotkał się z ludźmi i się zapytał, co ja mam zrobić, żebyście zainwestowali. Co mam tego. Natomiast Kaczyńskiego to nie inwestuje, nie interesuje. On chce, domaga się. On po prostu przypomina mi trochę takie brygady, które doprowadziły do wielkiego głodu, między innymi na Ukrainie, które polowały na kułaków, którzy chowają zboże po szopach i po stodołach, zakopują i nie dają obowiązkowych kontyngentów. No, efekt tego był taki, że jak już te wszystkie inspekcje robotniczo-chłopskie wspierane przez bezpiekę, czyli tą czekę komunistyczną, wytropiły te wszystkie poukrywane ziarna, to potem w kolejnym roku nie było czym obsiewać pól i doszło do wielkiego głodu na Ukrainie. No i tak samo teraz Jarosław Kaczyński ze swoim aparatem terroru skarbowego i urzędniczego zaczyna polować, obiecywać tutaj, bo przecież, drodzy Państwo, już padło tutaj z ust polityków PiS, że będą kontrole cen, że jeżeli ci przedsiębiorcy po tym, jak rząd łaskawie zawiesił na kilka miesięcy pobieranie VAT-u, nie obniżał cen, no to on już im da popalić. No, drodzy Państwo, no. Niestety, no tutaj mówimy o stanie emocjonalnym i umysłowym. Rozmawiałem kiedyś z Jarosławem Kaczyńskim jakieś 15,5 roku temu, to był jesień 2005 roku, przed wyborami do parlamentu i Kaczyński wówczas powiedział mi otwarcie, że on się na gospodarce nie zna i on chciałby, żeby było dobrze. No, problem na tym polega, że on nadal chciałby, żeby było dobrze, nadal się na gospodarce nie zna, ale robi rzeczy, które tak naprawdę doprowadzą do jednej z największych katastrof W historii mieliśmy teraz, drodzy Państwo, żyje w tej chwili całe pokolenie ludzi, które ma 20 lat, jest na rynku pracy i te pokolenie ludzi nie wie, co to jest inflacja, dopiero się dowiaduje w praktyce. Jarosław Kaczyński i jego miniony, czyli sługusy, załatwiły taki krótki kurs przyspieszonej historii. Ludzie się dowiedzą dwóch rzeczy w najbliższych latach. Naraz się dowiadują, co to jest inflacja. Miejmy nadzieję, że tylko się skończy na tym, że będzie to tylko dwucyfrowa inflacja, która jest moim zdaniem nieunikniona. Zobaczycie Państwo w najbliższych miesiącach, będzie można mnie rozliczyć z tych słów, czy miałem rację. A oprócz tego rosnące bezrobocie. Polacy też już od kilkunastu lat nie wiedzą, co to jest bezrobocie, więc to pokolenie, które dzisiaj ma 20 lat, to o bezrobociu czyta mniej więcej w takim samym zaangażowaniem, jak w podręcznikach o Wielkim Głodzie na Ukrainie w latach 30. No więc jak ci ludzie dowiedzą się, że istnieje taka możliwość, że 15-20% ludzi nie będzie miało pracy, no to w takim razie, a inflacja będzie cały czas rosnąć, to będziemy mieli do czynienia z takim zjawiskiem stagflacji. No takie zjawisko było w Polsce pod koniec lat 80. właśnie, kiedy to wszystko już się waliło, nie było po prostu normalnie prosperującej gospodarki. Wówczas no, potrzeba było receptów, dużej, dużej straty na początku lat 90., żeby się zacząć odbudowywać. No, inflację tłumiliśmy 10 lat. Ile będziemy zbierać się po rządach Kaczyńskiego? Nie wiem. Trudno powiedzieć. Zależy od tym, jak szybko te rządy upadną. Osobiście mam nadzieję, że upadną w tym roku, a wymuszą to właśnie kiepskie wyniki gospodarcze. Mam nadzieję, drodzy Państwo, że się podobało. Jeżeli tak, to proszę o subskrypcję kanału i łapkę do góry. I zapraszam na portal wieści24.pl, w szczególności do przejrzenia listy ponad 700 afer PiS. Dziękuję, do widzenia.